No dobra, no to jest okej. No i bohater teraz umrze, bo trucizna weszła w niego. Także u-, bohater umiera. Dziękuję bardzo, kurde, za to, że masz taką gównianą szansę na to, że ci trucizna wejdzie i ci wchodzi za każdym razem. I, i, i druidka, arcydruidka też poszła, super. Jeszcze może ten się wytruje, bo czemu nie? Ona jest prze-, przewalona, ta roznosicielka, zaraz, to jest nieporozumienie. Ona nie powinna istnieć w ogóle. Znaczy istnieć może istnieć, ale co to są za obrażenia w ogóle? Co to są za szanse przede wszystkim na to, że wejdzie ta trucizna? Dlaczego straciłem kolejną jednostkę? Dlaczego nie trafiłeś znowu? Dlaczego muszę narzekać na odcinku? Dlaczego widzowie muszą wysłuchać moich bredni teraz? Dlaczego ta, dlaczego ta prosta walka, znaczy prosta nie była, ale dlaczego będąc tak zbafowanym na tę walkę i gdzie mogło naprawdę stosunkowo niewiele pójść źle, musiało, musiała ona wejść. Jej trucizna musiała wejść.